Pamiętam, jak jako dzieciak byłem żywym pilotem. Siedział dziadek w fotelu, a ja przy telewizorze. Przełącz na jedynkę, nie, wróć na dwójkę. Czekaj, tam leciał western. Wiesz, że pierwszy pilot do telewizora powstał już w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku? Nazywał się Lazy Bones, czyli leniwe kości, bo był połączony z telewizorem kablem, przez który ludzie potykali się częściej niż w czasie reklamy chipsów. Ale dopiero w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku firma Zenith wymyśliła pierwszy bezprzewodowy pilot. Flashmatic. Działał na światło, nie na fale radiowe. Problem? Jeśli słońce świeciło w ekran, telewizor sam zmieniał kanały. A ja dopiero po latach zrozumiałem, że pilot to nie tylko wynalazek wygody. To koniec ery dzieci na służbie przy kineskopie. Dziś jednym kliknięciem przełączasz świat, a kiedyś trzeba było podejść i zaryzykować porażenie elektrostatyczne. Więc jeśli pamiętasz czasy, gdy sam byłeś pilotem w domu, daj znać w komentarzu. A jeśli chcesz poznać więcej historii o codziennych przedmiotach z humorem, koniecznie zasubskrybuj kanał, Po co to komu.